W Lublinie na terenach dawnej zajezdni M P K przy ulicy Nałęczowskiej powstały biurowce i mieszkania z ceną wyższą niż średnia w Lublinie. Każdy mógł wykupić sobie miejsce garażowe pod blokiem, które kosztowało dwadzieścia pięć tysięcy złotych, ale też na górze każdy mógł parkować za darmo, bo były przeznaczone do tego miejsca. Jednak darmowe parkowanie było do czasu, gdyż deweloper postawił parkomat. Godzina postoju kosztuje cztery złote, cała doba dwanaście złotych. Za brak biletu jest kara sto pięćdziesiąt złotych. Większość mieszkań na tym osiedlu to mieszkania pod wynajem oraz lokale usługowe. Oczywiście pojawienie się parkomatów zdziwiło wszystkich mieszkańców, gdyż deweloper wcześniej nie przeprowadził żadnych konsultacji z mieszkańcami, a także nie przedstawił dla nich żadnej oferty długoterminowej i korzystniejszej. W okolicy nie ma za bardzo gdzie parkować i teraz zastanawiam się, gdzie te samochody się podzieją.